Get him.
Nie widzisz, nie widzisz, nie widzisz, nie!
Ja go chciałem.
Kurwa.
Po co chciałem złapać?
No, za późno.
Typie. Misterek, włączasz?
Tak.
Okej, to jestem szukającym i mogę się teraz przywitać. Ela tutaj Lucyfer, jesteśmy w HideandSeeku w Garry's Modzie. Jest ze mną Dom,
Shut up.
Game Over,
Nie macie tu.
Darking,
I like cookies!
Link
Hello, hello.
i Misterek. I, zosta- i zostało wam dziewięć sekund życia.
A.
Złapię was. Coś Darking.
Kurczę!
<laughs>
O, Misterek ci pomoże teraz, bo widzę, że nie chcę.
O! Widzę, że <laughs> dużo gagów tutaj też mam.
Bo sorsa nie masz.
O, będę musiał pobiegać.
Mówcie, jak zostaliście fani, żebym wiedział.
Ty, Milicy.
Co wy tam kopiecie?
No tak, no, szefie, no.
Wy, pańczyzna, pańszczyzna.
Szefie.
<laughs> Co ty? <laughs> Dom! Coś dom.
No co? Nie chcę kopać! Kop drzwi!
Ale on nie jest murzynem, nie może kopać.
Mam to gdzieś! Ma kopać! Nie za to płaci Ligi. Gdzie płaci?
Dostał game over i link.
No nie, no.
Dobra, chyba wygram to. Chyba to wygram, ludzie.
O, S, Essa.
We! We!
Jak miło.
Cześć.
Co?
Ma.
Łapać go! Spadł na dół.
Przydałyby się tu taunty.
Game over.
No.
Dostał Linkiewicz.
No. Mnie nigdy nie znajdziecie. Nigdy mnie nie znajdziecie. Taka kryjówka.
Dobra, Blady, zamknij się.
Hmm.
Ogólnie widziałem kogoś.
Gdzie jest kogoś?
Ktoś sobie poszedł ode mnie.
Sprawdzasz ostatnie miejsce, gdzie byliście.
Dobra.
Serio na górze był?
Tak, byłem na skałach. Na skałki poszedłem.
<laughs> O ty.
Wspinaczkę. Wspinaczka wysokogórska. Piękne zajęcie, polecam.
Okej, kto teraz szuka?
Nie wiem.
O nie.
Okej. Gdzieś Link, chodź tu! Link, chodź tu! Linkiewicz, chodź tu!
Właśnie ja tu byłem, ja tu byłem, ja tu właśnie tu byłem, tu byłem.
Wiem! Wiem, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
To jest bez kryjówka. Jak coś, to ja cię podsadzę, ty uciekasz.
Ej, weź, weź, weź spróbuj.
Siema.
Widzę go tam, widzę szukającego, idzie do nas.
No ja też lubię. Idzie do was.
No. Nie idzie.
Tak, ale
On nie umie.
nie umiem tu wejść.
On źle to robi.
Nie, nie, nie.
Siema, siemaniu.
E, co?
Polipka.
Panie...
Chłop się z dupy wziął. Dobra, wiem jak weszli tam.
Dobra.
Domi próbuje tutaj dostać się
Zapraszam panowie, zapraszam za mną, ja wiem jak weszli.
Tak. Ale to tak jest podwójny skok.
Oni ni nigdy się nie dostaną tutaj. Oni są zbyt głupi na to.
Ja widzę wszystko na różowo, Boże.
<laughs> To samo, nie?
Dobra.
Będę musiał tego soksa pobrać.
Zgadzam się, zgadzam się.
No.
Zagrałbym w Amonga w sumie.
Kurwa, patrzcie na tego, na Discorda, jak to wygląda.
Ja wiem, jak to wygląda. Nie game'owe, nie widzisz mnie.
Tak mi oczy, bo o.
Nie. Okej. Został nam Linkiewicz. Jak ostatni to...
Oczy już mnie bolą.
Coś do ciebie idzie?
Typie! Typie! Ja tu się ukryłem tak. Ja mam pomysł.
Masz pomysł? Ale wiesz, że to jest zamknięte.
To nic.
Widziałem szukającego.
Ja też widziałem.
A ja nie. Gdzie on jest? Mówcie.
E, biega sobie.
No, ci mówię. Ale widziałem ich. Tam jest, popatrz, widzisz? On tam jest. Ja wiem, jak się dostać na te skałki. Ty stój przy dole, on będzie pewnie zeskakiwać, a ja dostanę się tam do nich na skałki, dobra?
Nie, chill, ja też wiem, chill, chill.
Dobra. Ty idź z tej strony, z tej strony ty idź. Tutaj, z tej. Nie tak, na tym, na te, na te, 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 te. Po tych skacz.
Podejrzane, podejrzane.
A dobra, no to
Chodź.
Ja ich widzę.
ty.
O, on spadł, on spadł, on idzie do ciebie, idzie od dołu, szybko, biegnij za nim.
Szybko biegnij za nim.
No.
Poza mapą, on wyszedł poza mapę, typie.
Co?
Co? Nie, ja jestem nadal na skałkach.
A nie, chodzi o tamtego drugiego, którego goniłem teraz.
Dom, dlaczego wyszłeś poza mapę?
Mhm.
Co?
No to mówię mu. Dobra.
<laughs> Spadaj.
Już cię złapię, bo no to trochę oszustwo. Misterek, będziesz musiał sobie radzić beze mnie, to nie?
Kurwa.
Mhm.
Yy.
Hmm.
Poza mapą poszedł, no.
To jak tu wejść? Jest tu jakaś drabina?
Szukaj pozostałych.
Szukaj pozostałych. No koniec. Nie szukaj pozostałych. Ja nie jestem...
E, jeden jest tam. Serio nie potrafię do
Ło.
Widzę go, widzę.
niego wejść.
To się pode mną, coś pode mną jest, ale fajnie.
Dobra, spróbuj tam skoczyć. Game over, już.
Hmm.
Gdzie to mogę się dać?
Ale jak ktoś spadnie poza mapę, to niech automatycznie się sam zabije, bo to trochę oszustwo.
O. Jest.
Według mnie poświęcenie, że tracimy jednego
A. A.
Nara migasz.
szukającego.
No dobra, gdzie te chamy?
O, już mordę, dobra.
A, czyli dom szuka, tak?
Tylko zależy.
Ha, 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 ha.
Co jest?
Ty, w szukaniu.
Co, Mister został złapany? Czy game?
Ja zostałem.
No właśnie. No właśnie chyba coś mi się tak wydaje. Link, a ty gdzie się chowasz?
Pomógłbyś mi w następnym razem w krywce w czymś?
Mogę ci pomóc, bo na razie... Wiesz co robię? Wiszę na krzyżu.
Co? O Jezus się znalazł.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
No.
A to się zabij, po prostu w, ko w konsoli sobie wpisz kill. Bo
Dokładnie.
jednak jak będziesz poza mapą, to jest oszukaństwo trochę.
Cześć dom.
To nie, że łatwo cię później znaleźć.
To gdzie mam to napisać?
E, w...
Konsolce, czyli nad tabem, nad tabem.
Delta, Delta. Delta i kill wbijesz coś.
A jestem w takim miejscu.
Aha, dobra.
Myślałem, że potrzebuję do tego więcej zabawy, ale jednak mi się wydaje, że to jest dobre już miejsce. Tyle jest wystarczające.
Ja pierdzielę, mi się wszystko zbywa.
To jest.
Dom? Nie ma mnie tam.
Czyli jak później się pobawimy w kolejnej rundzie, jak nie będzie szukającym, ani ja nie będę, to mam pomysł na taki fajny pomysł. Może się uda. Dobra, widziałem kogoś. A dokładnie jego nóżki. Ktoś stópki pokazuje.
Na górze ktoś.
Jest też. Nad, nad kim? O, o, dobra.
Ale nie podpowiadaj!
Ale co, ja jestem przecież szukającym.
Ciebie?
Co jest?
No, szukający mogą sobie podpowiadać.
A ty masz X-raya, to się nie liczy.
Tym.
Bardzo oczywiste miejsce.
Jestem w domu, takie trochę drewniane, trochę.
Kurwa.
O!
Szukam.
Kurde.
Szukam.
Chcesz coś zobaczyć? Patrz.
To się wspina po skałkach.
Znowu siedzę w tym samym miejscu.
Easter egg.
Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj.
Dołączaj!
Kurde.
Tam coś do mnie.
Kto tam biega po dachu, po schodach?
Ciebie?
Siema.
Może...
No, co masz do zaoferowania?
Proszę wyjść mi z tego domu.
I.
Eee, Polipka.
A co to jakiś, e, jakiś konkwistator stary?
A byliście kiedyś pozwiedzać kopalnię?
No, znowu ci widzę.
Ja byłem.
Jaką kopalnię?
No to jest kopalnia.
Jesteś pewny, że byłeś jeszcze raz oglądny?
Byłem, ale w tamtych rundach. Byłem w tamtych rundach.
A, w tamtych rundach.
Powiem tak, trzech obok mnie przebiegło, trzech mnie nie widziało.
Hmm, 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 w tamtych rundach. A chciałby się ktoś napić e, genialnego napoju Cool Breeze. Tylko jeden dolar. Polecam. Genialna woda mineralna. Jakbyście nie wiedzieli, to wam podpowiedź.
Co?
To jest to!
Genialna mineralna Cool Spritz.
On jest aut- w automacie. To jest to. On jest w automacie.
Woda Cool Spritz. Orzeźwia pragnienie.
To jest to, on jest w automacie.
On jest automatem.
No. Sprinkled water.
O nie, on już... Ej, on już się bawi w Prop Hunta wtedy, kiedy jeszcze się nie bawimy w Prop Hunta. O nie, <laughs> jesteśmy zgubieni.
Dokładnie. No to chcecie się napić? Łyczek? Dwa. Ostatnio mało ktoś wrzucał drewna do tego kominka.
Ja tu nie widzę żadnego drewna.
No wiem, bo dlatego mówię, nie ma tu drewna przy tym kominku i ktoś mógłby przynieść.
A rewolwer?
Przestańcie coś tam e, ciągle spadać, czy coś robić.
Chodź. Jak ty to znalazłeś? Game over! Ej, dawaj, cicho, cicho, chowamy się w następnej rundzie, dawaj.
Ale nie.
Okej? Dawaj, w następnej rundzie się chowamy tam.
Kto na mnie celuje? Jak tam się fajnie łazi?
Moje oczy.
Mhm.
Ah.
<laughs> Dom, idź stąd. Zostaw Krzyśkowi. No, dzięki.
Ale to nie było. Dobra.
Dom, idziesz. Dom!
Gdzie ty jesteś?
Dom. No.
No, powiesiłem się.
Przypał.
Gdybym nie powiedział domowi, to może by mnie nie zobaczył. Mm, Lucyfer, nie widzisz mnie? <laughs> Nie widzisz mnie. Mnie tu nie ma.
<laughs>
Ja tu idę.
<laughs> Właśnie, mogłeś wiesz, że tym automatem... Ej, okej, game over, idziemy.
O nie, znowu ja szukam.
Ty, dobra, wiem.
Game over, gdzie jesteś?
Idę z nimi. Ja pójdę z tobą.
Może, może.
Chodź, game over, szybko, chodź.
Krzysiek, prowadź. <gasps> Jezu!
Ja tu siedziałem cały czas wcześniej. No właśnie.
Chodź, chodź, właśnie, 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 cicho, cicho, cicho.
Jo.
Właśnie, właśnie.
O kurde.
Nie strzelaj, nie strzelaj.
I skąd masz rewolwer?
Do nas. Mogę... On może zabić szukającego.
Dobra.
S. On może zabić szukającego S.
<laughs>
Jesteśmy wygrani.
No.
Wiecie, jak tu wejdzie jeden szukający, to po nas.
Tak, ale ci... Właśnie o to chodzi. My tutaj nie gramy, żeby wygrać. My gramy, żeby ośmieszyć kogoś.
Przegrać. Dokładnie.
Że o, patrz, wszyscy jesteśmy w jednym miejscu, a oni nie potrafią nas znaleźć.
Dokładnie. A misterek szukasz, czy dom szuka?
Szukam.
Ja, ja, ja szukam.
Jak kryję.
Oboje szukacie? Czekaj, co?
No. Idź.
Game over, ktoś się śpał. Ale wiesz co, gdyby nie ten rewolwer, to by cię nie znalazł, gdyby cię nie zaczął strzelać.
No ja wiem.
Nie strzelaj teraz. Tak, ale mi chodzi, żeby oni nas szybko tak szybko nie usłyszeli.
Dokładnie.
Ej, bo mnie wypychasz. Kacperus, wracaj.
Jaki, chodź tu! To jest Dyking, Link. To jest Dyking.
Witam.
W ogóle właśnie, jest dwóch białych i dwóch czarnych.
A ja widzę wszystkich jako czarnych. <laughs>
Co?
U mnie tak wszyscy są czarni.
Tylko to jest biały Link.
No to pracujecie dla mnie.
Serio?
Tak.
Jeden biały. Nie płacę, bo robisz chujowo.
Wygrałem. Link, idziemy razem.
Nie się dziwisz.
Idziemy razem w tej rundzie. Link, gdzie jesteś?
Dobra. Tu. Tu, ja skaczę.
Chodź tu, szybko, szybko, chodź.
Ty jesteś ten koło szubienicy? Chyba tak.
Tak, chodź tu.
No.
Eee, o, rewolwer, przyda się, przyda się, przyda się, rewolwer. Idziemy szybko tędy. Zamknij, zamknijcie ze sobą, zamknijcie ze sobą.
Nie, to się robi.
A to jest słabe.
Jeszcze lepsze będzie. Chodź, chodź, chodź.
Wiem, więzienie.
Chodź tu, chodź tu. I weź pomóż Game Over to przesunąć tą szafę.
O, dobra, jednak zapomniałem o...
Tylko właśnie re rewolwerem musi pomóc, rewolwerem musi pomóc, rewolwerem.
Nie, nie rozwalaj, nie rozwalaj.
Fuck.
I to rozwalił.
Tam pomogłem.
No to...
Idę, debile.
O kur... Link, chodź tu!
Nie.
Link, chodź tu, będzie...
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ej, ale ta dziura to nie tak lekko, to?
Chłopie, chciałeś odwalić.
Ja cię opuściłem, dom cię gonił dalej. Ale to miało być dobre kryjówka. W swoim czasie.
Mhm.
Dlaczego w swoim czasie? Dlaczego nie chcesz mi powiedzieć? Boisz?
Bo już, już wiecie dużo, bo wiesz, gdzie szedłem, po pierwsze. Wiesz, w którą stronę musicie iść. Wiecie mniej więcej, gdzie jestem, w której części mapy. Teraz musisz użyć I Q.
Ja wiem, gdzie jest, poza mapą.
Nie, nie jestem poza mapą.
No to... Ja wiem, on jest w dupie.
Zgadza się.
O nie, nie znajdziemy go nigdy.
Mogę dać im podpowiedź. I podpowiedź słyszę was. Bardzo głośno.
Dziwnie go... Dziwnie nie słyszeć Game Over, jak strzela na całą mapę.
Tylko właśnie jak spadacie, jak spadacie, to jest właśnie. Dobra, dam kolejną podpowiedź. Mm, nie robiłem zbyt dużego parkura. W sensie... Cicho. <laughs> Dom.
Gdzie on był?
Dom. Genialne, to nie? No to nie wpadłeś. Pamiętasz, jak złapali w więzieniu, tak?
No. Widziałem, jak tam tyle.
Po drugiej stronie. Po drugiej stronie poszedłem.
No.
Poszedłem do budynku obok.
Okej.
I wy się nie skapliście.
Eee, kolejna runda.
Jezu, to było takie obvious, no. Hmm. E, dobra. Tak. Był to. Nie widzę cię. Chyba mam cię od razu. Ile to nawet piętnaście sekund nie minęło, a ty już jesteś złapany. No.
Pomyśl czasem.
Żeby pod moim nosem się ukrywać.
Co?
Nie no.
Co wy tak łamiecie nogi?
A. Musiałeś do mnie przyjść.
Jak tam? Kto szuka?
Ja szukam i już jest dwóch złapanych.
Kto?
Dom i ten Dark.
Daikin.
Nie wiem, jak do niego mówić.
Daikin.
Ten... Dobra, Dark.
Ma, <laughs> won!
I został Game Over i ja.
No.
Game Over, napisz...
Czy wy...
Zostałem sam.
Siema, siema.
Ja się zastawiłem tu drzwi, a tu dupa.
Tu chciałem. Ja tu chciałem wejść.
Okej, zostałem sam.
You, you are alone.
Hmm. O nie, zostałem, zostałem samotny.
Podpowiedź pierwsza. Trzy minuty, to pierwszą podpowiedź.
Trzy minuty nie robiłem parkura.
Nie dostaniesz.
Dobra. Ludzie, szukajcie po domach. Taki mam pomysł. Mi się wydaje.
Ale to nie musiał być dom. To nie musiał być dom.
No wiesz, ty to dlaczego nie ja?
A patrzyliście tam, gdzie zawsze?
A gdzie mamy zawsze patrzeć?
Ta kryjówka, gdzie tam się wchodzi do tego, tego. Tu po ścianach patrzcie. On, on lubi wchodzić na pewno na szafy.
Ej, jest! Jest!
<laughs>
Gdzie go masz?
Nie!
Czy on ci uciekł?
Uciekam!
Lucyfer tu!
<laughs> Idź ode mnie! Kapusta walona!
Lucyfer!
Uciekaj ode mnie, kapusto!
Lucyfer!
Tak,
Łapać go!
Ale to...
Pęk!
Ej, wiecie co ja zrobiłem? Ukryłem się w teleporcie. Że jak dom przyszedł do mnie, to też się tepnął. Do kopalni.
Ja nie wiedziałem, że to telefon. O.
Hmm. To jest najgorsza kryjówka, jaka mogła być. Ja się żyję.
Heh, bitch please. Żebyś widział moją.
No co, też masz... A też masz złą kryjówkę?
Też.
Czyli ja już mam lepszą...
A masz!
Ja już mam gorszą kryjówkę, a jednak wygrywam z tobą, Link. Wygrywam. Nie zna...
Ja miałem gorszą.
To nie, to, to wcale nie tak, ja tak się ukrywałem wcześniej.
Yy, dobra, powiem ci tak. Siedź tu i nie ruszaj. <laughs> Bo to przez przypadek. Siedź.
Moja kryjówka była najbardziej obvious.
Tak. Kłóciłbym się.
Siedź.
Kłóciłbym się. <laughs> Game over, może stąd pójdziesz, co?
A tam, tam dalej da się coś wejść?
A gdzie? Game over, idź ode mnie. Zostaw, zostaw. Idź szukaj Kinga.
Złap go.
Niech oni mnie znajdą. Niech Link mnie znajdzie. O, niech Link mnie znajdzie. Challenge dla Linka.
Mhm. Nie macie tu.
Ale widzisz, miałem gorszą kryjówkę. O.
Nie, to była lepsza niż moja.
Czekaj, widziałem tam kogoś, widziałem tam kogoś chyba.
The King.
Nie wiem, czy mi się wydawało.
Daleko jest.
A tu był.
Musiał mnie dotknąć. Ja chciałem mu dać ja... The King, chci... The King, chciałem ci dać szansę. <laughs> Na ucieczkę. The King teraz szuka.
Szuka.
The King. Czarny szuka. Kto jest biały? To jest dziwne. Okej, mam plan.
Biali zawsze mają gorzej.
Game over. Robimy cringe kryjówkę. Będzie na później. Teraz pomóż mi z tym.
Nie wiem, czy to, czy to...
Game over, chodź tu.
Jo.
Czy my się zmagamy teraz, kto zrobi gorszą kryjówkę?
Tak.
Tak, żeby wygrać?
Tak.
Hmm, I like this.
Game over, siedź tu obok mnie.
Dobra.
Dobra.
Ja też mam słabą kryjówkę, bardzo słabą kryjówkę.
Widzisz to?
Tak, widzę właśnie, <laughs> dlatego siedź tu. <laughs> Dlatego mówię game over, siedź tu.
Gdyby nie zerknął w tył, to by mnie nie znalazł.
Dwóch.
Um. <laughs> Game over, zostajemy tutaj, co nie?
Ja się nie ruszam.
To, to chyba był dobry pomysł, co nie? A mówiłem, chodź ze mną.
Ja kucam cały czas.
A, masz ustawioną komendę.
Nie.
Hmm.
Blokowałem się w takim miejscu, że ruszyć się mogę, ale jak się ruszę, to stanę, to nie?
A, taki but. Rozumiem.
Nie mam nic pod K.
Game over. Widzisz to? Patrz przed siebie. Game over, patrz przed siebie.
Nikt nie szuka, nikt nie patrzy.
Nikt nie widzi. Nikt się nad nie chowa. Wszyscy biegamy w kółko. Jest.
Zobacz.
On tam jest.
Tą klawiaturę.
Ale on tam jest.
Klawiaturę.
On tam jest.
Nie będzie. No jestem.
Wiesz, o co chodzi, Game Over. Wiesz, wiesz gdzie był.
Może się na ten... Może. Może.
szesnaście sekund. Link to jest najgorsza kryjówka. Game...
A, bo sorry, odpisywałem.
Założysz się?
Cześć, Link.
Cześć. A chodź, szukamy kryjówki. Szukamy teraz w trakcie, kiedy on szuka.
Ale ja nie mogę teraz wypromować go, czaisz?
Cicho. Widzisz go gdzieś?
Tak, na dole go widzę.
Ba.
Pamiętaj, że jest dwóch. Mam plan.
To dwóch.
Chodź.
Widzisz, nie mogę nic zrobić teraz, jak mam rewolwer.
Chodź, chodzi. Zamykaj, zamykaj.
A właśnie, wiesz gdzie byłem? Tam. Byłem z Liking, z Game Over. Tam.
Ba.
Zobacz, tam byłem.
Cicho. Bo on może usłyszeć.
A przecież Game Over nie szuka.
On się tam... Dobra.
Ja tylko wam powiem, jak mam rewolwer, to nie? Nie mogę nikogo złapać.
Dobra, chodź. Chodź tutaj. Chodź tędy.
Aha. No właśnie myślałem o tym wcześniej. Ale myślisz, że nas nie znajdą?
Myślę, że jak najpierw trzeba obserwować, gdzie oni są.
Myślę, nie myślę.
To jest plan, to jest plan, oni tam pójdą. Pójdą w drugą stronę, mówię wam.
<laughs> Mówię wam, czy mi mówisz?
Mówię się temu kolesiowi. On się zmienił w propa, ja to wiem.
Dobra, odpalaj swoją moc.
Get out of here.
Odpalenia.
Go on!
Zmieniaj na przedmioty.
Looks like you're gonna be the last one through.
Dawaj.
Dobra.
Złapać, bo mam rewolwer.
Nikt nie szuka.
Nie ufam ci.
No to, to, to patrz.
Ja szukam właśnie szukającego.
Nie Nie mogę.
I go znalazłem.
Ej, mamy, mamy impostora szukających. Link, zobacz, mamy impostora, mamy go po swojej stronie. Mamy szukającego po swojej stronie.
<laughs> Nie mogę nikogo.
Dobra.
Link, zobacz, mamy impostora po swojej stronie.
A, Fer, hono.
To nic.
Co?
No chodź.
Ale nie, ja idę z Linkiem.
No chodź, tak ci pokażę, Boże.
No im, chodź impostor, chodź za nami.
Nie, idę sobie, bo was sobie. Widzisz mnie?
Dziurę.
Patrz na mnie na chwilę.
Link.
No.
Patrz tu na dół. Chodź tu. Chodź tu.
Czekaj.
Nie mogę go, nikogo złapać. Ja tu nie wiem.
Dobra.
Link, e, zobacz, kto tu jest. <laughs>
No wiem, widziałem go. Ja to właśnie do niego przyszłem w odwiedziny.
Dom.
Tak?
Co ty tu robisz?
Wypitalaj.
<laughs> Co ty tu robisz?
Wypitalaj! Ja się chowam!
Co ty, co ty tu robisz?
<laughs> Serio?
Dalej.
Ale co ty robisz?
Dalej, ja tu się chowam.
Chodźmy szybko, chodźmy szybko złapać szukającego, póki mamy dwadzieścia sekund. Na niego! Szarża. Ludzie, chodźcie szarżować na niego. On jest przewagę.
<laughs> Czy on
Mamy przewagę, nas jest więcej.
Mam impostora szukających.
poważnie nikogo nie złapał? Czy on poważnie nikogo nie złapał?
No nie może, bo ma rewolwer w ręce.
Jest więcej. Nas jest więcej niż jego. Chodźcie, chodźcie go obmacywać. On jest w więzieniu.
Szukający kon... Ma... Chowający goni szukającego. No to kończymy odcinek takim akcentem. L L do następnego, pa a.